To abes, witam Was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś przetestuję sobie małą wyrzutnię Magic Key od Triplexa, kod produktu T X B cztery dziewięć osiem, szesnaście strzałów, dwadzieścia milimetrów. Lącik oczywiście mamy tylko podstawowy, nie mamy tutaj rezerwy, ale jakie mamy jakieś ciekawsze informacje tutaj. Kategoria druga, gramatura, nigdzie nie widzę, ale tutaj chyba będzie. Około piętnaście do dwudziestu sekund, N E C sto cztery gramy. sto cztery gramy na taką kosteczkę. Nie wydaje się być to jakoś bardzo dużo, ale zobaczymy w praktyce, jak to będzie e, nam tutaj strzelać, jakie efekty na niebie nam Magic Key i Triplex zaprezentuje. Zapraszam Was jeszcze do udziału w konkursie, który trwa aktualnie na kanale. E, Zapraszam do linków w opisie, na mojego Instagrama, TikToka, do serwera Discord, na którym przesiaduję, oraz oczywiście do sklepu odpalaj kropka p l, gdzie macie mój kod rabatowy A B E S dwadzieścia na dwadzieścia procent rabatu. Taka kosteczka na wyprzedażach dało się ją wyrwać za około dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy złote. Aktualnie z moim kodem wychodzi dwadzieścia osiem złotych. Także, także no jest to nieco inna cena, ale no nic, nic dziwnego, wyprzedaże nie mogą trwać cały rok. W miarę to sobie umieścimy jakoś, zabezpieczymy, ale zobaczymy, czy warto ją za te dwadzieścia osiem złotych kupić, czy lepiej poczekać na jakieś wyprzedaże i wtedy, wtedy najwyżej ją wyrwać. Ale może się okazać za te prawie trzy dyszki tak czy tak na tyle fajne, że będzie, będzie warto. Szukam ognia, już odpalamy. Dobra. Ostrość, proszę złapać. Oj. Trzeba palniczek wyciągnąć. Zobaczymy, co te nasze sto cztery gramy potrafią. Dobra, lecimy.
Wow, cholernie głośna, szczerze mówiąc. E, nie spodziewałem się tego po e, dwudziestu milimetrach, bo nie oszukujmy się, ona naprawdę była bardzo, bardzo e, głośna. Ładny finał, e, konkretny cracking. Naprawdę jak na dwadzieścia milimetrów te efekty były dość szerokie na niebie. Wiadomo, nie były jakieś wybitnie gęste. Fajnie, że miały różne kolory. No i ten bardzo głośny crackling też na duży plus. Myślę, że kosteczka zaskoczyła. Wiadomo, że na wyprzedażach cena lepsza, to to lepsza cena, ale tak czy tak, za taką cenę regularną, tych dwadzieścia osiem złotych z kodem, myślę, że mogę dać tutaj mocną siódemkę i to zdecydowanie mocną, bo szczerze mówiąc, stałem dziesięć piętnaście metrów od tego i się zdziwiłem, jak głośno wali to, e, zero przecinek osiem cala, e, więc naprawdę duży plus. E, czy jest najpiękniejsza? E, ja co bym mógł zaproponować innego w tej cenie mniej więcej? E, myślę, że dwa optiki, dwie wyrzutnie optik od Pyromaxa, e, wychodzi wtedy osiemnaście strzałów za jakieś trzydzieści złotych, moim zdaniem ładniejszych, co nie zmienia faktu, że Magic K również jest godny uwagi. E, dajcie mi znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie, może wam się podobał bardziej, może mniej, a ja lecę nagrywać kolejne kostki dla was. Trzymajcie się, cześć.